Marzena Okła-Drewnowicz, Koalicja Europejska, Jacek Wilk, Konfederacja.
Obywatelska, dobry wieczór.
Tak, <laughs> oczywiście. Jacek Wilk, Konfederacja, Wanda Nowicka, SLD, Lewica, Jan Dziedziczak, Prawo i Sprawiedliwość i Agnieszka Ścigaj, PSL, Koalicja Polska, PSL, Kukiz,
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
Koalicja Polska. Witam Państwa. Znamy już wstępne wyniki wyborów. One pewnie różnią się od oczekiwań Państwa. Zastanawiam się, od czyich oczekiwań te wyniki różnią się najbardziej. Nie pytam pana posła Wilka z Konfederacji, bo pewnie to jest to, o czym zapewne marzył, ale Jana Dziedziczaka chętnie, reprezentanta Prawa i Sprawiedliwości, zapytam, czy ten wynik jest satysfakcjonujący?
Tak. No bardzo satysfakcjonujący. Widzieliśmy, słyszeliśmy wzruszonego pana prezesa Kaczyńskiego i trudno się dziwić, drodzy państwo, najwyższa w historii od pierwszych demokratycznych wyborów w 1991 roku frekwencja 61%.
Wszystko to prawda?
I uwaga, najwyższy w historii wynik jakiegokolwiek ugrupowania w Polsce, bo mam tutaj wyniki na przykład z lat 2007 Platforma 41%, 2011 Platforma 39%,
Panie pośle, wszystko to prawda, ale prawdą jest też, że Prawo i Sprawiedliwość obecnie ma 240 posłów, a według tego sondażu będzie ich miało 239, mimo że w ciągu 4 lat więcej o jedne,
czyli więcej. Ale spójrzmy na poparcie wyborców, bo to są oczywiście wyliczenia, arytmetyka, system D'Hondta, po prostu 4 lata temu nie weszła Lewica i ci wyborcy nie mieli swojej reprezentacji. Natomiast najważniejsze jest to, 4 lata temu Prawo i Sprawiedliwość 37,5, w tej chwili bez porównania wyższy wynik, najwyższy w historii.
ponad 6% więcej.
6% Polaków głosujących, a nawet więcej, bo jest teraz bez porównania wyższa frekwencja, poparło Prawo i Sprawiedliwość. Jesteśmy ugrupowaniem, które zdobyło najwyższy wynik Od kiedykolwiek. I jeszcze dodatkowo jesteśmy ugrupowaniem, które pierwsze w historii powtórzyło możliwość rządów samodzielnych w zasadzie od 1918 roku.
No nie licząc chyba Platformy Obywatelskiej, która...
Ona rządziła koalicyjnie. Ja mówię jesteśmy pierwszym ugrupowaniem, które w ogóle rządzi samodzielnie, a jesteśmy teraz pierwszym ugrupowaniem, które rządzi samodzielnie drugi raz z rzędu.
No dobrze. Tak, rzeczywiście, jeśli chodzi o samodzielne rządy, tak. Jeszcze do tego przywykniemy przez najbliższe 4 lata. Ja chciałbym zapytać pani poseł Okły-Drewnowicz o to, czy ten wynik jest satysfakcjonujący.
Mam nadzieję, pracujemy nad tym.
Teraz no, przykre dane. Koalicja Obywatelska, klub parlamentarny ma obecnie 155 posłów. Po tych wynikach wyborów będzie miała tylko 130.
Dla nas najważniejsze jest to, że była duża frekwencja i że właściwie wszystkie partie opozycyjne znalazły się w parlamencie. To jest najlepsza droga do normalności. To oznacza, że nie będzie drugiego Budapesztu w Polsce. Prezes Kaczyński marzył o większości konstytucyjnej. Ona byłaby wtedy, gdyby Prawo i Sprawiedliwość miało 307 posłów. Nie mają 307 posłów i to jest najważniejsze, co my w tych wyborach mogliśmy zrobić. Nie widać było wielkiej euforii, moim zdaniem, w sztabie Prawa i Sprawiedliwości, bo liczyli naprawdę na konstytucyjną większość. Dzięki wszystkim Polakom, którzy poszli do tych wyborów, udało się przynajmniej tą tamę dzisiaj postawić. Uważam, że to i tak jest sukces, tak uważam, przy tej telewizji propagandowej, która była, przy tych wybujałych obietnicach, brak większości konstytucyjnej to jest dobry kierunek, jeśli chodzi o kolejne wybory. Oczywiście chcielibyśmy wygrać. Oczywiście chcielibyśmy, żebyśmy się wszyscy jako partie opozycyjne złożyli i żebyśmy rządzili. Ale metoda D'Hondta też ma swoje prawa. Też premiuje ugrupowania zjednoczone. Przecież tak naprawdę Prawo i Sprawiedliwość to jest Solidarna Polska i Porozumienie Jarosława Gowina. My szliśmy w różnych blokach. Tak wybraliśmy.
No może to był właśnie błąd. Tu mógłbym zapytać pań pozostałych o to, czy nie żałują jednak, że ten blok nie został
Może i to był błąd, ale
Ale przepraszam, Koalicja Obywatelska jest blokiem, bo tam są i ci zieloni, ta
utrzymany z Koalicji Europejskiej. Jan Dziedziczak.
No właśnie.
Inicjatywa Polska i tak dalej.
tak.
To taki sam sojusz mniej więcej styl jak Prawa i Sprawiedliwości.
No ale ja rozumiem, że pani
Nowoczesna, cztery
Tak,
poseł miała na
partie tam
tak.
myśli ten
są.
I jeszcze szerszy, taki jak był w wyborach europejskich.
szeroki blok, zarówno z panią, jak i z panem.
Natomiast no, demokracja ma też swoje prawa i dzisiaj byliśmy w stanie zrobić kilka komitetów i to, co najważniejsze, wszystkim komitetom tak naprawdę udało się wejść do parlamentu i to naprawdę jest, uważam, duży atut. Jesteśmy na dobrej drodze do normalności, tak uważam.
Pani marszałek Wanda Nowicka bardzo cierpliwie czeka, aż pan skończy.
Ja muszę powiedzieć bardzo, panie redaktorze, jedna tylko rzecz. Prezes Kaczyński wielokrotnie w swoich wypowiedziach mówił, że nie ma najmniejszych szans na większość koalicyjną dla Prawa i Sprawiedliwości, więc ten temat jest teraz przez Koalicję
I się sprawdziło. Nie ma większości.
Koalicyjna, konstytucyjna?
Obywatelską sztucznie odgrzewany, żeby się tylko pocieszyć jakoś.
Czy pani marszałek się pociesza, czy po prostu zwyczajnie, najnaturalniej na świecie cieszy się, że Lewica, och, znowu jesteśmy w parlamencie, tam gdzie nasze miejsce?
To znaczy, tak, no po pierwsze, na pewno z punktu widzenia ugrupowania, które ma, że tak powiem, 2 miesiące, osiągnięcie wyniku blisko 12% to jest rzeczywiście bardzo duży sukces. I z tego powodu oczywiście się cieszymy, że się udało, bo widzieliśmy, jak wyglądał ten Sejm bez lewicy. O pewnych sprawach w ogóle się tam nie mówiło, nie było pewnych tematów. Ja już nie mówię o całej destrukcji, prawda, ładu konstytucyjnego, prawda, i tak dalej, ale już choćby o tym, o czym się w Sejmie mówiło. Pewne tematy, o których zawsze, które podejmowała lewica, po prostu tam w Sejmie nie funkcjonowały.
Teraz one po prostu wrócą, to jest naturalne. Ja chciałem raczej zapytać, tak?
Natomiast, jeśli można, natomiast oczywiście nie cieszę się tutaj i powiem szczerze, nie bardzo mogę spojrzeć optymistycznie jednak na fakt, że Prawo i Sprawiedliwość ma większość sejmową, czy będzie miało, jeżeli oczywiście się te wyniki potwierdzą, no bo to będzie oznaczało, że te procesy niszczenia państwa będą dalej trwały, że tego nasza opozycja, choćby nie wiem jak, że tak powiem, zorganizowana, zjednoczona, prawda, połączona, nie jest w stanie przeskoczyć tych 239 głosów.
I tu wraca właśnie to nieszczęsne pytanie.
I to niestety bardzo mnie martwi, nie tylko mnie, bardzo wiele osób w Polsce i za granicą, którzy w tych kolejkach wielkich stali i głosowali w większości właśnie za demokracją.
No i to sprawia, że wraca do nas to pytanie, czy nie należałoby jednak trzymać się konwencji Koalicji Europejskiej, takiej jak kilka miesięcy temu, co być może premiowałoby, gdyby ugrupowania wszystkich pań tu zgromadzonych no, wystąpiły jednolicie, być może to sumowałoby się do znacznie większego odsetka i może miałybyście panie większość. <laughs> Pani Agnieszka Ścigaj, żałuje pani, że PSL się tak i Kukiz...
Nie, to przede wszystkim ja jestem bardzo zadowolona, że ten nasz jakby sojusz, który zawarliśmy z Polskim Stronnictwem Ludowym, Kukiz 15, rzeczywiście się powiódł, że w Polsce otworzyła się przestrzeń na normalny dialog i dyskusję, że pokazaliśmy, że mimo wielu różnic potrafimy w polskim parlamencie wypracować wspólne podejście do problemów, szukać rozwiązań i rozmawiać, bo wiele rzeczy nas dzieliło z Polskim Stronnictwem Ludowym i Kukiz 15, a jednak pokazaliśmy, że to dialog jest tą podstawą, że dobra współpraca i mam nadzieję, i to, o czym mówił pan prezes, i to, o czym wszyscy mówią, że czas na rozmowę, to nie jest czas na takie stawianie dwóch frontów i walkę, tylko czas na to, aby się polska polityka na tyle zmieniła, na przykład pod takim przykładem, jaki my zrobiliśmy, że jest miejsce na rozsądne, merytoryczne centrum, które nie będzie się skupiać na walkach ideologicznych, tylko będzie czy partyjnych, tylko będzie rzeczywiście patrzeć na polską politykę jako dialog różnych osób, różnych ugrupowań, o różnych poglądach, ale umiejących ze sobą porozmawiać i wypracować dobre rozwiązania. I to jest ta szansa, którą my pokazaliśmy, że w krótkim czasie naprawdę udało nam się stworzyć koalicję i porozumienie, nie opartą na właśnie wojnach i zabieraniu, odbieraniu.
Ale pani poseł, ktoś, kto bezceremonialnie patrzyłby na to, co zrobiliście, powiedziałby, no Kukiz i PSL były w Sejmie i są w Sejmie. Po prostu zbudowały razem wspólną szalupę, a nie ratowały się w osobnych szalupach i przekiwały się z jednej kadencji do drugiej.
No, panie redaktorze, oczywiście, że można sobie spojrzeć na szklankę, czy pusta, czy pełna do połowy. Natomiast my wiemy, dlaczego to stworzyliśmy. Nie stworzyliśmy żadnych szalup. My naprawdę chcieliśmy i zobaczyliśmy, że do jakiej sytuacji doszło w polskiej polityce, że naprawdę dzielenie ludzi na pół od po prostu Sejmu, ale schodząc aż do samych dołów, tak naprawdę emocjami i takim stawianiem się po dwóch stronach barykady, niczemu dobremu nie służy. W Polsce trzeba dialogu, rozmowy. Chcieliśmy pokazać inną politykę. Po to też bardzo proobywatelskie postulaty, które Polskie Stronnictwo Ludowe przyjęło, a my szliśmy z nimi od początku. Dla nas to jest olbrzymi sukces, że ugrupowanie polityczne, które mogło sobie wejść również do tej koalicji, która się w tej chwili stworzyła pod szefostwem Platformy Obywatelskiej, mogło tam spokojnie mieć te 20 mandatów.
No, ona już jest chyba passé.
Tak, mogło wejść, tak jak się udało w Koalicji Europejskiej, ale jakby zrozumieliśmy, że i będziemy o nią walczyć.
No dobrze, zachowaliście swoją odrębność od tego duopolu.
Będziemy walczyć o elektorat centrowy.
Jasne. I jeszcze pan poseł.
Chociaż zdobyliście państwo 14% głosów 4 lata temu, a teraz tylko 8, sumowując.
Nie.
Kukiz prawie 9 plus PSL ponad 5, 14 było punktów, teraz jest
Tak, ale popatrząc, wie pan,
To są te
8.
ta 4 lata, 4 lata,
najsmakowitsze momenty takich wieczorów, wypominki. Kto więcej, kto
Nie, z ciekawości.
nie, no
Ja się przygotowałem, mam wyniki sprzed 4 lat, sprzed 8.
mniej, ile. Widzimy, widzimy. Jeśli można, dajmy porozmawiać.
ale jest jeszcze Konfederacja, która też w dużej części się sumuje.
No właśnie, pojawiła się w naszym Sejmie po raz pierwszy tak liczna chyba Konfederacja.
<laughs> Tak.
Część wyborców doskonale wie, kto to taki, no bo złożyła swoje głosy na to ugrupowanie, ale część zastanawia się, czego się po was spodziewać. W tak rozpolitykowanym tym gronie tych, którzy uważają, że w Sejmie po pierwsze zawsze byli, a jak nie byli przez chwilę, to powinni być. Konfederacja jest bytem nowym, początkującym. Na razie cieszy się z tego, że w ogóle jest, że ma kilkanaście mandatów. Czego się po was spodziewać? Kontestowania tego wszystkiego, co mówią inni?
Tego, czego można się spodziewać po klasycznej prawicowej partii, czyli konserwatywno-liberalnej, czyli wolność gospodarcza i tradycyjne podejście do kwestii społecznych.
No mamy tutaj przedstawicieli przynajmniej dwóch takich partii.
Nie, no przepraszam, ale to sami socjaliści siedzą oprócz mnie niestety. A my chcemy przywrócenia wolności gospodarczej i radykalnego obniżenia podatków. Ale panie redaktorze, zanim powiem cokolwiek, no to muszę zrobić pewne założenie.
Dlatego, że oczywiście ten wynik jest obiecujący, ale pamiętam, w maju było 6,2, w ciągu nocy nam zniknęło ponad 30%, więc wszystko, co teraz
No, rozmawiamy tu i teraz w oparciu o takie dane, jakie mamy.
powiem, dokładnie, to wszystko, co powiem, to jest przy tym założeniu, że ten wynik się utrzyma.
One się oczywiście mogą zmienić.
No to jest, no mogę powiedzieć w kategoriach prawie, że cudu, tak? Ja sobie szybko policzyłem, że zagłosowało na nas ponad 1 100 000 ludzi, czyli to jest wzrost o 100% od wyborów majowych. I to w jakiej sytuacji, panie redaktorze? Telewizja publiczna od kwietnia nie zaprosiła nas ani razu, znaczy udawali, że nas nie ma w ogóle. Byliśmy tylko na jednej debacie. Przegrali z nami 3 procesy o kłamstwa. Złamali w ogóle teraz sprawę ostatnie, bo nie opublikowali wyroku, który mieli obowiązek opublikować. I w takich warunkach no, udało się zwiększyć inne...
Ale z debat w RMF-ie panów nie wykluczaliśmy i godzi się o tym wspomnieć również.
Tak, tutaj nie wszystkie nas media rozpieszczały, a już nie będę wnikał, ale to, co robiła telewizja publiczna, to po prostu było poniżej wszelkich dno dna.
Ale nie jesteśmy w
Ale
Ale jej podobno już
telewizji
co mogę powiedzieć?
nikt nie ogląda.
publicznej, być może dlatego.
Tak słyszę przecież, że nikt jej nie ogląda.
Natomiast rzeczywiście, jeżeli ten wynik się utrzyma, jeżeli rzeczywiście się okaże, że uzyskaliśmy 100% przyrost, to to jest pierwsza w historii Polski tego typu sytuacja. A jako smaczek powiem państwu, że wszystko wskazuje na to, że Janusz Korwin-Mikke zostanie marszałkiem seniorem, więc to już w ogóle będzie bardzo
Ojej.
To ja się jednak napiję.
interesująca sytuacja. No i cóż, no, będzie można, w końcu będzie w Sejmie, w parlamencie polskim, no właśnie wolnościowa partia o wolnościowym programie gospodarczym i
No, wolność.
No, pan Janusz Korwin-Mikke był już raz w
jednocześnie takim
Już ta wolność
To
Sejmie.
dla kobiet w
będzie
konserwatywnym
wydaniu Mikkego to
ciekawy Sejm.
rysie.
rzeczywiście ciekawe będzie.
Także mówię, no coś niesamowitego.
Myślę, że nie będzie marszałkiem Sejmu.
Dziękuję przede wszystkim wszystkim, którzy nam zaufali, którzy na nas głosowali, bo przy takim szczuciu, zwłaszcza mediów rządowych na nas, to co wymyślane było, jakie były wymyślane historie, no to zresztą chyba to nawet można powiedzieć w pewnych kategoriach poniekąd podziękować telewizji publicznej, bo oni już przekroczyli taką granicę absurdu, że chyba już na zasadzie
Tam jakiś jest 90-latek podobno.
Teraz Jan Dziedziczak się ukłonił? Nie, nie ukłonił.
odreagowania i tak jakby pokazania sprzeciwu zagłosowali na Konfederację.
Nie, dziękuję za to. Co państwo powiedzieliby, gdybym oświadczył ni mniej, ni więcej, tylko że te wyniki wyborów moim zdaniem świadczą o tym, że nasi wyborcy po prostu poszukują czegoś poza duopolem Prawa i Sprawiedliwości i Platformy Obywatelskiej i stąd powrót Lewicy, stąd dość duże zaufanie, jakim obdarzyli, no nie takie pierwszoplanowe i nie tak wyraziste może, ale jednak odległe i od Platformy, i od PiSu ugrupowania jak Kukiz i PSL. I wreszcie wprowadzili do parlamentu partię no, raczej niepasującą do dotychczasowych wyborów Polaków na taką skalę, czyli Konfederację. Czy to jest wniosek uzasadniony, że Polacy potrzebują nie tylko dwóch takich partii, które się rytualnie dość zwalczają i zamieniają władzą, ale potrzebują czegoś jeszcze, jakiegoś szerszego spektrum takiego, które da im poczucie, że parlament jest rzeczywiście reprezentantem ich w całej okazałości, w całej plejadzie tych poglądów, które w społeczeństwie są. Mam rację czy nie?
Nie?
Znaczy,
No, oczywiście, że
Po tym,
Ja ustąpię paniom, proszę bardzo, ustąpię kolejność paniom.
Pani marszałek, Wanda Nowicka.
Kiedy w maju po tamtych wyborach do Parlamentu Europejskiego zaczęliśmy słyszeć takie głosy komentarzy, że Polska zmierza w kierunku systemu dwupartyjnego, że to już jest pewien nieuchronny proces, prawda, tak jak w Stanach czy...
Można było mieć takie wrażenie.
No, ale właśnie okazuje się, że nie, że właśnie zgodnie z tym zresztą, co pan redaktor mówi, że Polacy i Polki raczej nie chcą systemu dwupartyjnego, bo się po prostu, bo czują, że on nie wyczerpuje wszystkich możliwych punktów widzenia i dlatego myślę fakt, że teraz udało się tym ugrupowaniom mniejszym dostać do parlamentu, to jest właśnie dowód na to, że no system dwupartyjny, a zwłaszcza, nie wiem, czy to chodzi tylko o te dwie partie, podejrzewałabym tak.
Tak.
A o te dwie partie, że gdyby były jakieś inne, tak, może by się tak stało, ale wydaje się, że rzeczywiście jest potrzebne większe spektrum poglądów, idei, no zwłaszcza jeśli chodzi o lewicę, której nie było w Sejmie i myślę, że ten brak jednak został odnotowany właśnie ze względu na to, że jeżeli już pominiemy kwestie ustrojowe, które w dramatyczny sposób zmieniły się w ostatniej kadencji, to takie kwestie progresywne, kwestie dotyczące praw kobiet na przykład, czy rozmaitych grup dyskryminowanych, no te tematy w ogóle zostały z Sejmu wyparte, ponieważ nie miał kto ich podnosić, bo od powiedzmy centroprawicy do skrajnej prawicy nie było miejsca na pewne progresywne tematy.
Może chodzić o te dwie partie. Lewica mogłaby jedną z nich zamienić i wtedy nagle stałaby się orędownikiem systemu dwupartyjnego.
I myślę, że dzięki temu my właśnie zyskaliśmy uznanie dużej części społeczeństwa.
Jasne. Zdanie pani marszałek usadzone w tym kontekście wcale raczej chyba nikogo nie zaskakuje, ale chciałem zapytać pani poseł Okły-Drewnowicz, co ona na to, na takie postawienie sprawy?
Znaczy wszyscy to wiemy, że społeczeństwo jest bardzo różnorodne. Dorasta kolejne pokolenie Polaków, które bierze udział w wyborach. Jest zapotrzebowanie na tą różnorodność, ale rzeczywistość pokazuje jednak to, że rządzi jedna duża partia. I ten duopol, który tutaj, o którym się mówi, to tak naprawdę jest realna możliwość rządzenia. Albo się zjednoczymy w przyszłości po tej drugiej stronie i wszyscy razem z tą różnorodnością będziemy w stanie naprawdę realnie rządzić, albo będziemy zawsze w opozycji. Więc różnorodność okej, albo będziemy,
Albo będziecie się zamieniać władzą z Prawem i Sprawiedliwością.
Najbardziej prawdopodobne.
znaczy, ale bo to jest tak, że albo się zjednoczymy i będziemy wspólnie razem w porozumieniu na pewno niełatwym rządzić, albo nigdy nie będziemy rządzić. Więc możemy się cieszyć z tego, że jesteśmy pojedynczo, <laughs> natomiast ten nielubiany i nawet źle brzmiący może ten duopol, jednak to jest realna możliwość rządzenia i nie ma innej.
Dla Kukiza i PSL-u w takim duopolu miejsca nie ma.
Nie, ja się z tym nie zgodzę absolutnie, dlatego że moglibyśmy mówić o podziale, tak jak w Ameryce czy w innych państwach, w których mamy inną ordynację wyborczą, kiedy poseł to jest tak naprawdę osoba z dużą indywidualnością i umocowaniem u wyborców, kiedy on ma rzeczywiście mocny mandat wyborczy u wyborców w swoim okręgu, a nie u szefa partii, gdzie walczy tylko z kolegami z partii o miejsce na liście, bo w tej chwili to mamy coś takiego, że my sobie możemy tylko wybrać z tych kandydatów, których wskazał nam szef partii, ale oni, że tam się znaleźli do wskazania, to musi być grzeczni, posłuszni, bez specjalnego większego własnego zdania, bo jak już nie, to wylatywali za nawias.
Więc rozumiem, że pani jest...
I dopóki te partie będą tak zarządzane, to absolutnie nie może dojść do żadnego duopolu, ani do jakichś takich poważnych, większych bloków, bo tak naprawdę nie będzie zarządzania przez 460 samodzielnie myślących posłów, tylko przez dwóch szefów partii. No i niestety wpadniemy w pułapkę, że właściwie ten, przepraszam za mój kolokwializm, ale taki trochę zamordyzm partyjny, który się niestety obserwuje w wielu ugrupowaniach. I nie winię tutaj ludzi, bo ten system tak funkcjonuje, no po prostu.
No, ten system tak został ukształtowany świadomie, jest oparty na ordynacji wyborczej, na konstytucji,
Dokładnie. Więc ja zgodziłabym się na taki system rzeczywiście, że są dwa ugrupowania, tak ideologicznie jakoś po dwóch stronach barykady, ale jeżeli w tych ugrupowaniach są posłowie, którzy potrafią reprezentować interesy mniejszości, którzy mają do tego legitymację i możliwość, ponieważ w swoich okręgach mogą postulować postulaty, które nie są zgodne z linią danej partii, ale są warunkiem dokładnie jakiejś idei.
ale są wyrazicielami jakichś potrzeb społecznych.
I wtedy te rozmowy o tych problemach nieideologicznie związanych czysto z tą ulotką partyjną innego ugrupowania wchodzą na wokandę parlamentu i jest rzeczowa rozmowa o tych sprawach. Jest ustanawianie prawa, w którym bierze się pod uwagę prawa mniejszości również, jeżeli się coś projektuje dla jakiejś większej grupy. I o taki system możemy walczyć i o taki system właśnie zawiązaliśmy po to tą koalicję polską, żeby doprowadzić do takich zmian, a nie żeby się wpasowywać w dwa bloki i na siłę próbować powiedzieć Polakom, że nie ma innego wyjścia, jest mniejsze zło albo większe zło. No bo to w tej chwili tak wybory wyglądają.
Prawo i Sprawiedliwość, Jan Dziedziczak. Czy pan się zgadza ze zdaniem, że Polacy chcieliby odejść raczej od tego duopolu i stąd właśnie obecność pani marszałek Nowickiej i pana posła Wilka tutaj w charakterze przedstawicieli ugrupowań, które weszły do Sejmu, chociaż dotąd ich nie było na taką skalę.
Zgadzam się z panem redaktorem z tą koncepcją, ale tylko w połowie. Mianowicie wyniki wyborów ewidentnie wskazują na to, że Polacy, tak jak mówię, najwyżej w historii po 1991 roku, po pierwszych wolnych wyborach w Polsce, poparli jedną partię, Prawo i Sprawiedliwość. Zgodzili się z tą koncepcją, ale zgoda, że są zmęczeni poziomem opozycji w Polsce.
Czyli
Stąd te nowe pomysły, to jest wynik miałkości opozycji.
upraszczając, chce pan powiedzieć, że Polacy chcieliby w gruncie rzeczy monopolu sprawowanego przez Prawo i Sprawiedliwość, a pozostałych traktują jako takie Takie składniki, które i tak nie mogą nawet razem wszystkie do kupy zebrane przeważyć siły Prawa i Sprawiedliwości, tak?
No jak?
Bezdyskusyjnie przy najwyższej frekwencji od wolnych wyborów, od przemian demokratycznych, Polacy wskazali najwyżej
No nie no.
Nie, nie, nie. To jest fakt.
na jedno, czyli krótko mówiąc są zadowoleni z tego ugrupowania, które dotrzymywało obietnic, które traktowało Polaków wreszcie po partnersku.
To jest fakt. Ja pytam raczej... Mhm.
I teraz w obozie mamy obóz PiS i obóz antyPiS. Obóz antyPiS no ma, najłagodniej mówiąc, zróżnicowany poziom, to najłagodniej rzecz ujmując. I w związku z tym Polacy są z tego poziomu antyPiSu, opozycji totalnej, jak sama siebie nazwała, niezadowoleni. Stąd szukają nowych rozwiązań. Część wyborców silnie lewicowych obyczajowo, bo socjalnie to raczej popiera Prawo i Sprawiedliwość, ale lewicowych obyczajowo wskazało na lewicę. Tutaj są prawda, wyborcy PSL-u i ugrupowania pana Pawła Kukiza. Jest Konfederacja, która przekroczyła próg. Nawiasem mówiąc, do wszystkich z państwa, którym bliskie są wartości konserwatywne, prawicowe, którzy chcą zatrzymać rewolucję obyczajową 68 roku i tą inżynierię społeczną, która za nim idzie. No dziękujemy za głosowanie na Prawo i Sprawiedliwość. Dobrze, że ten plan Konfederacji, zresztą pan Wilk go sam przedstawiał, żeby zatrzymać Prawo i Sprawiedliwość, żeby nie miało większości w parlamencie, się nie udał. 6,5%, które przekłada się na 13 mandatów. Wyobraźmy sobie, gdyby te 6% przy tej ordynacji było po stronie Prawa i Sprawiedliwości, mielibyśmy kilkadziesiąt, czyli obrońcy wartości chrześcijańskich, normalności, mielibyśmy ten...
Większość konstytucyjną byście mieli.
Więc oczywiście Konfederacja spełniła swoje zadanie, jest bardzo zadowolona.
Pan poseł Wilk sprawia wrażenie człowieka stropionego, że zaszkodził pan konserwatywnym wartościom.
Zadowoleni. Ale zmarnował pan głosy, zmarnowaliście państwo głosy konserwatystów, bo aż 6%, które, panie redaktorze, ale jeżeli mogę tylko skończyć zdanie.
Mam wrażenie, że w tym śmiechu pana posła pobrzmiewa irytacja.
Te 6%, gdyby padło na nas, zwolennicy konserwatyzmu, prawicy mieliby kilkadziesiąt mandatów więcej w parlamencie.
Jak śmieliście w ogóle startować?
Tak, te 6% dają nawet to, że Konfederacja nie stworzy klubu parlamentarnego. Zmarnowane głosy tak naprawdę, jeżeli patrzymy na skutki głosowań, na siłę obrońców systemu wartości.
Pan poseł Wilk, muszę mu oddać głos. Przy okazji za chwilę jeszcze jedno kłopotliwe dla obu panów pytanie, bo świat na zewnątrz też się posuwa, ale proszę pana posła o odpowiedź dla Jana Dziedziczaka.
Dziękuję bardzo. Nie no, to wyjątkowo rozpaczliwe tłumaczenie i to już powtarzanie o zmarnowanym głosie, to już mieliśmy mieć zmarnowany głos, kiedy nie będziemy mieli 5%, to zmarnowany głos, jak będziemy więcej niż 5% mieli, też zmarnowany głos.
Ale jak rozpaczliwe, jak mamy większość samodzielną i najwyższy wynik w historii. No oczywiście.
Nie no, to jest oczywiście, zjawisko polega na rzeczy następującej. Po pierwsze, wyborcy rzeczywiście tacy konserwatywno-liberalni, tacy prawdziwie prawicowi, tradycyjni, Widzą po prostu, że PiS nie jest żadną partią prawicową tak naprawdę. No, konserwatyzmu tam tyle, co kot napłakał. Chociażby mówienie o tym zatrzymaniu LGBT i tak dalej. Można to było zrobić w tej kadencji jedną ustawą. Nic się takiego nie stało, więc to pokazuje, w którą stronę idzie PiS. Także ci, którzy mają rzeczywiście taki światopogląd właśnie <clears throat> bliski tym klasycznym prawicowym wartościom, przenoszą się na Konfederację i to bardzo dobrze. Druga rzecz, panie redaktorze. Dlaczego Polacy wybierają coś nowego? To jest to, o czym my mówimy od paru już lat tak naprawdę. Nie ma żadnej istotnej różnicy między Prawem i Sprawiedliwością a Platformą Obywatelską. We wszystkich istotnych punktach polityki państwa, naprawdę istotnych, jest dokładnie to samo. System emerytalny katastrofalny, największy problem Polski jaki jest, utrzymywany cały czas w tym samym kształcie, bez żadnej konkretnej reformy. Służba zdrowia tak zwana, zamiast zastąpić ją porządną ochroną zdrowia opartą na usługi medyczne, leży i jest coraz gorsza. Znowu żadnej różnicy między PO a PiS-em nie ma, jest coraz gorzej.
Tak, to akurat dobrze, że państwo się nie zabierają.
Ja mógłbym tak długo wymieniać takie aspekty, ale krótko mówiąc, jakieś tam lekutkie drgnięcia w jedną czy w drugą stronę nie czynią różnicy między tymi formacjami.
No dobrze.
Czyli krótko mówiąc, ludzie widzą, że...
Rozumiem, że sympatia do panów wzajemna jest rzeczą dość wątpliwą. To w takim razie proszę mi
Nie, akurat tutaj
Nie, dlaczego?
wyjaśnić,
Bardzo się lubimy.
ma personalny, no to...
to, co wydarzyło się przed chwilą, o czym państwo nie wiecie. Właśnie dostałem tutaj na ucho taką informację, że pan Adam Lipiński, wiceprezes Prawa i Sprawiedliwości, powiedział, że ponieważ wszystko jest w toku, mamy tylko wyniki sondażowe, ale gdyby Prawo i Sprawiedliwość miało kłopot ze zdobyciem większości, to zwracałoby się z prośbą o rozmowę do Konfederacji właśnie.
A to oczywiste, przecież to normalne.
No to nikt to nie wątpi.
Panie redaktorze,
Pana to krępuje, czy pana to krępuje, czy obaj panowie mówią, ale jesteśmy politykami, wszystko jest możliwe.
ale rozmawiać, prosić o rozmowę zawsze można, ale my mówimy już od dłuższego czasu, powtarzamy bardzo jasno. Jest na stole kilka punktów, które nas interesują. Bardzo twardych, oczywistych, jasnych, wyraźnych. Jeżeli one będą spełnione, to można rozmawiać, ale jeżeli nie, to nie. Jeszcze mówiąc, wątpię, żeby Prawo i Sprawiedliwość którykolwiek było w stanie zaakceptować, typu likwidacja PIT-u na przykład, albo zniesienie przymusu ZUS-u, więc że tak powiem, nie boję się takiej opcji.
Pan poseł Dziedziczak czuje się skrępowany tą deklaracją wiceprezesa PiS-u?
On, wiceprezes, jest bardzo doświadczonym politykiem, <coughs> przewiduje każdy scenariusz, ale ja akurat nie sądzę, żeby do takiej współpracy doszło.
No dobrze, dziękuję państwu za rozmowę. Wiem, że wieczór jest gorący, tam gdzieś jeszcze jacyś piłkarze przecież grają. Chodźmy zobaczyć, kto prowadzi. Bardzo dziękuję państwu za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Gratuluję wprowadzenia swoich ugrupowań do parlamentu.
Dobrego wieczoru.
Bardzo serdecznie dziękuję wyborcom w Kaliszu, Lesznie, Ostrowie Wielkopolskim za głosy na moją skromną osobę również.
Dziękujemy.
Państwo, jak sądzę, również, ale myślę, że to dość oczywiste.
Oczywiście, w okręgu gliwickim.
Bardzo dziękuję.